Dzień dobry, właśnie wracam z pracy. Jest godzina szósta. Idę szybko do hotelu, ponieważ przeprowadzają nas do innego hotelu. Tak, do takiego, który jest bliżej hali e, oraz do takiego, gdzie nie będzie tych much i komarów. Także dużo, dużo na plus. Będziemy mieli też bliżej do e, okolicznego sklepu tutaj. Więc naprawdę super sprawa. Także idę szybko do hotelu i spakuję do końca wszystkie rzeczy. Okej, trzeba tu teraz wszystko spakować. Do tego mam swoją super fajną torbę. Mm, już pokazuję, jak ona działa. To jest torba, która się sama pakuje w torbę. O, cyk. I mamy torbę. Ok, prawie wszystko mam spakowane. Te rzeczy spakuję sobie rano do plecaka, ponieważ jak wrócę z nocki, to wtedy mnie dopiero zabiorą. A plecak biorę aktualnie do pracy, bo pakuję tam sobie picie, bluzę i jedzenie. No tak właśnie wygląda ta wypełniona torba. No, wiele rzeczy do spakowania nie mam, więc jak wrócę rano, to sobie tylko popakuję do plecaka i będę gotowy do przeprowadzki. No, jestem już w nowym pokoju i straszna lipa wyszła, ponieważ okazało się, że jestem w innym pokoju niż moich dwóch kolegów. Jesteśmy na tym samym piętrze, jest to różnica trzech pokoi bodajże, ale tak czy siak jesteśmy w różnych pokojach, a mieliśmy wspólne rzeczy, takie jak na przykład mój garnek, patelnia kolegi, wspólna łyżka do gotowania, czy deska do krojenia, czy też noże. No niestety rozdzielili nas, nie mówili nam w ogóle o tym, nie wspomnieli o tym. Ja nawet nie mam klucza do swojego pokoju, więc jeśli chcę w ogóle wyjść z pokoju do, do kuchni, żeby sobie coś zrobić do jedzenia, a jeszcze powiem, że żadnego jedzenia nie mam, ponieważ oni przy-, wzięli całe nasze wspólne jedzenie. I skorzystałem z dobroci współlokatorki, która mnie ugościła. Poszła do pracy jakiś czas temu i dała mi zapiekanki, żebym sobie zrobił. Więc teraz jak będę chciał wyjść z pokoju, to po prostu zostawię uchylone drzwi i zablokuję je butem, żeby nikt mi przypadkiem tego nie zamknął. Ehm, talerza też nie mam, więc skorzystam z folii aluminiowej i zjem na niej. No kurczę, straszna lipa wyszła z tymi pokojami i kurczę, no mam nadzieję, że uda to się jakoś ogarnąć. No bo nawet miejsca w lodówce nie ma, żebym miał swoje rzeczy.
O, wymieniają płoty. Teraz żadnego tu nie ma. O, ale tam widać, że już poustawiali słupki i będzie stał nowy, ładny płot. Spoko. Tutaj jest hala, na której pracowałem na dniówkach. A tu jest hala, na której pracuję na nocce, ale aktualnie pracuję jeszcze na tamtej i robię fasolkę. No a tutaj jest taka ze szpinakiem. Tak wygląda hala nocą, kiedy nikogo nie ma. Poszedłem sobie do toalety, zgasili światło, mam nadzieję, że drzwi są otwarte. <laughs> Biorę rzeczy i idę. No, skończyłem dzisiaj dosyć późno pracę, ponieważ yy, o godzinie siódmej rano. Yy, plan jest taki, że umyję się, ubiorę jakoś luźniej, żeby móc później yy, pójść od razu spać. Zrobię sobie jajecznicę ze szczypiorkiem, ponieważ no, zaplanowałem to sobie już wczoraj. I no, prześpię się. Ogólnie mam teraz pusto w pokoju. E, aktualnie jedna osoba poszła do pracy, a dwie od wczoraj e, już od wczoraj skończyły pracę i ich tutaj nie ma. Także mogę się też zająć paroma sprawami jeszcze przed pójściem spać e, i na przykład nagrać coś, ponieważ od kilku dni nic nie nagrywałem, bo ciągle ktoś był w pokoju. No, no to lecę się ogarniać i zrobię sobie to śniadanie. Wchodzę sobie do kuchni, żeby zrobić sobie jajeczniczkę ze szczypiorkiem i patrzę, że mamy tu automat. Kurczę. Kozak sprawa. Noż kurczę, myślałem, że za euro dwadzieścia dostanę puszkę, mam pół litra. Polecam Mezomix, jak jesteście w Niemczech albo w Intermarché też są, to oj, no to polecam, bo są dobre.
No i tak wygląda moja jajeczniczka. Wygląda całkiem smacznie. Mam nadzieję, że też jest smaczna. Pewnie tak. To zabieram się do jedzenia. Kurczę, właśnie się zorientowałem, że dzisiaj mija połowa, odkąd tutaj jestem. Więc kurczę, teraz czas powinien lecieć coraz szybciej. Chociaż już leci dosyć szybko. Mm, idę sobie właśnie kupić kakao, bo jestem na przerwie. I właśnie wpisa- wpisywałem w notatnik y, godziny. No i właśnie dlatego się zorientowałem, że dzisiaj jest trzydziesty dzień pobytu tutaj. Oho, no proszę. Oddzielili dwa hotele płotem. Tam postawili dalej znak, że jest zakaz odwiedzin. Co to się stało? To ja nie wiem. Chyba przyjechali e, nowi ludzie z Rumunii i odbywają kwarantannę. Tak mi się przynajmniej wydaje. No cóż, ja idę do automatu. Uzupełnili automat. Kurczę, ciekawe rzeczy tu są. Następnym razem wezmę sobie więcej pieniędzy. Kupiłem sobie dzisiaj taki zestawik, ponieważ chciałem sobie spróbować tego ciastka. No i tak to wygląda. Kakao, szarlotka bodajże, banany, Seven Daysy i Princessa. A dostałem dzisiaj w pracy z kalarepę i szczypiorek. Sobie wezmę do hotelu i będę mógł sobie coś z tym zrobić. Jak jesteście w Niemczech i widzicie to, to koniecznie to kupcie. Wygląda niepozornie, ale jest naprawdę dobre, a w Polsce tego niestety nie ma. Fuck. Powiem wam taką ciekawostkę, że jeśli macie przeciążone palce lub bolą was stawy, to kręcenie balkiem bardzo pomaga. I to w rozluźnieniu i w pozbyciu się bólu, który nam towarzyszy przy właśnie przeciążeniu tych palców. Także bardzo spoko sprawa. Zrobię sobie dzisiaj jakąś sesyjkę kręceniową, ponieważ bolą mnie palce u obu, w obu dłoniach i przydałoby się je rozluźnić, żeby ich nie przeciążać jeszcze bardziej. Oj. Uff, dzisiaj będę krótko spał z dwóch powodów. Pierwszym jest to, że chciałem nagrać jakieś fajne kombo na Instagrama, ponieważ ostatnio rzadko wrzucam coś na mój profil.
I troszeczkę się zastałem przez to, że y, ostatnio prawie w ogóle nie kręciłem i ciężko mi było nagrać cokolwiek, więc zeszła mi godzina z tego. Ym, I drugi powód jest taki, że udało się. Przenieśli mnie i chłopaków do jednego pokoju. Oni jeszcze o tym chyba nie wiedzą. E, więc przyniosłem wszystkie rzeczy, tak po prostu rzuciłem na łóżko, które zajmę, y, czyli na dole. Wcześniej miałem w poprzednim pokoju na górze, co mi się nie do końca podobało, więc y, duży plus, bo lubię spać na dole. Mm. No i teraz będę wszystko tam wpakowywał, y, czy to do zamrażarki, czy lodówki. Em, na szybko, jakoś nie, nie będę rozpakowywał torby. E, po prostu chcę pójść spać, e, żeby spać e, te jak najwięcej godzin, ile się da. To jest właśnie sklep, do którego chodzę. Mają ciekawe chłodzenie. Położyli po prostu takie węże ogrodowe na dach z dziurami i chlapią go zimną wodą. Spoko. Dzisiaj trochę lepiej. Frytki, mizeria, Cordon Bleu. Jak nie wiecie, to sobie wygooglujcie, co to jest. E, I nie polecam piec na folii aluminiowej, bo się przykleja wszystko do niej. My chcieliśmy przyoszczędzić i no, trzeba będzie kupić papier do pieczenia. No ładnie. Weź to teraz ogarnij. To, co tutaj widzimy, o tu, to są kilogramy, a ta tutaj, ta wielka płyta, to jest waga. Traktor przyjeżdża z przyczepą i tu się wyświetla waga. Coś na przykład w stylu piętnastu ton, dwudziestu, jakieś takie niewielkie. Jak pranie nie zdąży wyschnąć, to zawsze są nagrzane silniczki. Tutaj mam jeden, drugi. Tutaj właśnie suszę sobie rękawiczki. No i tutaj, jak możecie zauważyć, postaram się to jakoś pokazać. O, widać, jak leci tutaj para. Ponieważ nie wyschła mi tutaj góra od long sleeve'a, więc sobie go teraz suszę, ponieważ jest tutaj na tej hali strasznie zimno. Kolejna myszka uratowana.
Jest godzina czwarta, jakieś dziesięć minut temu skończyłem pracę i jestem dzbanem, ponieważ zapomniałem zmienić kalosze na zwykłe buty, ponieważ dzisiaj w pracy głównie chodziłem właśnie w kaloszach. No a to właśnie kalosze zostawiam w pracy, a nie buty, więc teraz e, będzie misja pod tytułem odzyskiwanie butów z ciemnej hali. Mam nadzieję, że drzwi będą otwarte, wejdę tylnymi, ale oprócz tego to leje deszcz i jest burza ogólnie, więc dosyć ciekawie. Dostałem trochę fantów, sałata lodowa na kanapki, kalafior do brokuła, bo mamy w lodówce jeszcze, no i szczypior do jajecznicy. Dzień dobry.
Cześć.
W ostatnim odcinku was okłamałem, ponieważ napisałem tam na samym końcu, że dzisiejszy odcinek będzie ostatnim z tej serii, ale wyszło mi tyle materiału, że będzie jeszcze czwarty odcinek oraz stwierdziłem, że jeszcze z domu, jak już wrócę do Polski, nagram takie podsumowanie. Ale to już nie musicie się obawiać, nie będę was męczył tym, że co tydzień będą wchodzić te filmy. I wrzucę czwarty odcinek oraz podsumowanie w krótkim odstępie czasu od siebie. Nie wiem, czy to będą dwa dni, czy jeden dzień.
No i szykuje się taki pewnego rodzaju odmóżdżacz, który nie będzie za bardzo związany w ogóle z balisongami, choć pewnie tam się przewiną w tym filmie. Więc oczekujcie. Myślę, że będzie naprawdę fajny. Przynajmniej no, ja się tym jaram. No i, i, i co dalej? No, trzymajcie się do następnego odcinka, już ostatniego z tej serii. E, Trzymajcie się i cześć.